Także jo, witajcie, ja jestem W D J, to jest kolejny materiał na, na moim kanale, a dzisiaj po raz kolejny seria Powrót na Tron, czyli kariera Sampdorią Genua. No i serdecznie zapraszam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz subskrypcji na tym kanale, ponieważ one mi pomagają w rozwoju. No i cóż, myślę, że lecimy. Na pewno zaskoczeniem jest to, że Piotrek Zieliński jest jak na, na razie najlepszym strzelcem ligi, bo w dziewięciu spotkaniach zaliczył aż siedem goli, co jak na środkowego pomocnika jest niesamowitym wynikiem. Za to nam aż tak niesamowicie nie idzie i trzeba, trzeba sobie powiedzieć, że nie jest zbyt dobrze, dlate-, dlatego też spróbujemy tutaj jeszcze parę wzmocnień. Nie ukrywam, że po zastanowieniu się Przemek Frankowski jest dla nas zawodnikiem, który może się przydać, ponieważ Antonio Candreva po tym sezonie odchodzi z wypożyczenia. To jest już zawodnik, no nie ma co ukrywać, wie-, wiekowy i tak, i tak, i tak go nie, nie, nie będziemy wykorzystywali, ponieważ no nie ma co ukrywać, no to jest zawodnik już, który ma jednak troszeczkę na karku. No i ten, i ten gracz no już nam się nie przyda. Przemek Frankowski to jest nadal bardzo młody zawodnik i myślę, że on i Mislav Orsic to będą nasze kluczowe wzmocnienia. Oprócz tego zobaczmy sobie, kto jeszcze odchodzi z wypożyczenia, kto jest u nas na wypożyczeniu. Yy, finanse, niech to będzie Letica jest na wypożyczeniu oraz na wypożyczeniu jest Keita Balde, a Yoshida? Yoshidą się po, potem zajmiemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale Yoshidą się potem zajmiemy, bo jeszcze nie wiem, czy chcę go sprzedawać, czy chcę go, czy co, czy co tam chcę z nim zrobić. E, Ronaldo Vieira jest również bardzo fajnym zawodnikiem, fajnie gdyby na tym wypożyczeniu się rozwinął, to już by w ogóle było super. Fabio Quagliarella jak na razie ma kontrakt ważny na rok i dziewięć miesięcy, więc też również spoko. Verre, dla Verre przedłużymy, zle, zlećmy przedłużenie i zarabia e, dwadzieścia, dziewiętnaście, bo zarabia, ile ty zarabiasz, Verre? E, zarabiasz siedemnaście, więc zleć przedłużenie, dajmy mu równo dwadzieścia i dwadzieścia może być, także całkiem spoko, jak na takiego wszechstronnego zawodnika, myślę, że całkiem spoko. E, właśnie Keita Balde odchodzi, to jest troszeczkę bardzo, bardzo smutna informacja, bo jest to jak na razie nasz najlepszy strzelec. No i nie ma co ukrywać, że taki Keita Balde by nam się przydał w kolejnych sezonach. Ten Ala Gumina również fajnie by było się go pozbyć, ponieważ nie potrzebuje za bardzo tego zawodnika. No my, a my przejdźmy do spotkania. Jak na razie no nie jesteśmy... O, nie jesteśmy w najlepszej dyspozycji, podobnie jak, podobnie jak Milan, z którym będziemy się mierzyli za parę dni. Bereszyński ma oczekiwania co do zarobków niezadowolonych zawodników, zatem proszę o możliwe do menu składów. Tylko czy my możemy z nim negocjować kontrakt? No właśnie, czy możemy z nim negocjować kontrakt? Negocjuj kontrakt? Nie, ponieważ złożył prośbę o transfer. Jezu, ale to jest naprawdę, jakie to jest debilne, że ci zawodnicy, którzy ne-, mm, złożyli prośbę o transfer, chcą zarabiać więcej. Ja nie rozumiem tego, ponieważ on złożył prośbę o transfer i chce, żebyśmy mu podwyższyli e, zarobki, ale no... Jak mam podwyższyć zarobki, skoro się nie da, po prostu się nie da podwyższyć zarobków.
yy, kiedy zawodnik złożył prośbę o transfer, także a, jeszcze składu nie ustaliłem, bo do składu nie, w składzie nie zagra tym razem Ferrari, zagra ktoś inny, najprawdopodobniej Yoshida. Będzie to Yoshida albo Tonelli, bo Yoshida na razie może być, aczkolwiek no nie ukrywajmy, nie jest to naj, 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 najpewniejszy punkt naszego zespołu. E, I tak to będzie wyglądało, myślę, że całkiem spoko. Young to Silva może być, może być, Armini Fischer na razie niech to tak wygląda. Mm, za to Mitrovic, Mitrovic nie jest na najlepszym skupieniu, ale mówi się trudno, mówi się trudno, bo będziemy z tych zawodników korzystali w czasie. Właśnie, przyjdzie czas na nich, to będziemy z nich korzystali. Na razie przejdźmy do szybkiej symulacji, ponieważ mamy mecz z Hellasem Veroną. Myślę, że na, na spokojnie powinniśmy tutaj wynieść trzy punkty. Czy tak będzie? Aż pięć do zera, proszę bardzo. Verre, Quagliarella, Gaston. E, Gaston, kto to jest Gaston? Czy u nas gra jakiś Gaston? Dwa razy Gaston. Gaston Ramirez. Aha, dobra, Gaston Ramirez. No dobra, więc no zdecydowanie przeważaliśmy w tym spotkaniu i to się odzwierci-, ma odzwierciedlenie w wyniku, co mnie bardzo, bardzo cieszy, nie ukrywam, ponieważ przydałoby się, żebyśmy jak najczęściej wygrywali. No i tym samym święcili laury, także na razie nam ocena menedżerska trochę podskoczyła. Jesteśmy na, na dziesiątej pozycji, nie, na jedenastej pozycji po dziesięciu rozegranych meczach. E, jak się prezentuje nasz zespół? Zmęczony jest Fabio Quagliarella, ja nie chcę ryzykować jego kontuzji, dlatego też tutaj wr-, wr-, wróci e, Gabbiadini. No i oprócz tego chyba to wszystko, jeżeli chodzi o zmiany, bo reszta składu jest w miarę wypoczęta, tak mi się wydaje. Co prawda Tonelli to za ciebie wejdzie Yoshida, chociaż z tobą, z tobą Tonelli udało nam się wygrać, więc na razie niech zagra Tonelli. I tak to niech będzie wyglądało. Na najbliższy mecz z Milanem, który nie jest w najlepszej dyspozycji, jest pod nami. No i myślę, że ten mecz sobie obejrzymy, ponieważ to jest ważne spotkanie. Przejdźmy sobie najpierw jeszcze do konferencji przedmeczowej, która to mam nadzieję, że podniesie morale naszych zawodników i wywinduje je hen do przodu. Oczywiście coś takiego, e, dajmy im jeszcze coś takiego, żeby tutaj jak najbardziej podwyższyć ich morale. Mm, biorę na siebie całą winę i tutaj już jesteśmy w ogóle bardzo szczęśliwi. Szkoda, że ten pasek się nie dopełnił do końca, bo to w ogóle już by było super. Ale no mówi się trudno. Mówi się trudno i trzeba, trzeba iść dalej. Ewentualnie za Tonelliego wejdzie potem Yoshida. Zobaczymy, jak to będzie jeszcze wyglądało. Ewentualnie Mitrovic może wejść. Zobaczcie. Donnarumma, Diego, Do, Diogo Dalot, Musacchio, Mata, Theo Hernandez, Krunic, Bennacer, e, Hodge, Se, e, Samu Castillejo, Kokcu i Rebic. No nie jest to jakiś super mega zespół. Przede wszystkim nie widzę tutaj Zlatana Ibrahimowicza. No ale zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że uda nam się wygrać. I zobaczmy, już przerzucenie piłki do Antonio Candrevy, ale ten niestety no widać, że wiek robi swoje, nie dobiegł do tej futbolówki, ponieważ stracił troszeczkę na szybkości. A można powiedzieć, że Zawodnik jest jak wino, im starszy, tym lepszy, aczkolwiek nie przekłada się to na warunki fizyczne, bo jeżeli chodzi o to, no to nadal nasz zawodnik no nie jest zbyt, zbytnio, e, zbytnio, no wiecie o co chodzi, nie jest za szybki, nie jest też, już jego wytrzymałość spada powoli, w związku z czym no ten zawodnik no powoli, powoli będzie ods-, e, odsyłany do rezerw, ewentualnie zobaczymy może potem jaki taki, jako taki coach naszego zespołu, chociaż no, to jest zawodnik, który mi się bardziej kojarzy z lepszymi zespołami. E, za to strzela nam bramkę Kokcu. No cóż, przegrywamy już w piętnastej minucie na jeden do zera. Yy, kojarzy mi się bardziej z lepszymi zespołami Ligi Włoskiej, takie jak Lazio Rzym, takie jak Inter Mediolan, a nie bardziej Sampdoria. No, Sampdoria jest na, w Sampdorii jest na razie na, na wypożyczeniu. Zobaczmy teraz to rozrzucenie piłki do Keity Balde, ale Keita Balde nie dobiegł do tej... No zostawił ją, po prostu oddał ją przy, przeciwnikowi. W związku z czym nie zdobywamy niestety gola. Teraz jeszcze ma, ma, mają kontrę nasi rywale. Czy to będzie drugi gol w drugiej okazji? Tak jest, to jest już, to jest już najprawdopodobniej po meczu i tego raczej nie odrobimy. Wiecie co? Zmień plan gry na bardziej ofensywny. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. E, o, proszę, Bartosz Be- Bereszyński, lekka kontuzja. Myślałem, że to jest... Że to jest... Ajajaj, dobra, wejdzie Aguelo. Zróbmy sobie coś takiego. E, Gaston Ramirez z Manolo Gabbiadini się niech zmienią. I e, taktyka, zdecydowany pressing, e, szybkie konstruowanie akcji, coś takiego może być. Z tym, że zróbmy sobie tutaj na troszeczkę mniej kresek i tak to mus-, myślę, że może wyglądać. Dobra. Bartosz Bereszyński zejdzie z boiska, wejdzie Aguelo. No mam nadzieję, że on pomoże na te ostatnie sześćdziesiąt minut spotkania, co prawda to jest dosyć długo. Dobra, już zmieniony Bartosz Bereszyński, dlatego zobaczymy, na ile zostanie on wykluczony z gry, bo jeżeli na dłuższy okres czasu zostanie wykluczony, wykluczony z gry, no to nie widzę tego, nie widzę tego, jak to ma wyglądać, bo to jest zawodnik kluczowy dla naszego zespołu. No i nie, nie widzę naszej defensywy bez niego. Teraz zobaczymy, Bradaric już tam powoli się e, oswaja z nową rolą na boisku, czyli będzie ro-, rotowany jako prawy obrońca, jako lewy obrońca, ponieważ nasi boczni obrońcy mogą grać, g-, grać na prawej, na lewej obronie, co mnie bardzo cieszy. Brakuje tylko tego, żeby mogli zagrać jeszcze w środku, co myślę, że by było naprawdę bardzo fajne. No a teraz jeszcze Milan w natarciu, Milan w natarciu, już teraz podanie do zawodnika z numerem dwunastym jest to Andrzej Rebic i dobija najprawdopodobniej nas. Zróbmy, zrobimy sobie jeszcze tylko zmiany, poczekamy, aż te zmiany zaskoczą i przejdziemy sobie do, em, w, do, po, przejdziemy sobie do, po prostu do po, po meczu, że tak to powiem. E, Kokcu dwie bramki, dobra. Tonelli na pewno schodzi, bo kondycyjnie nie wygląda zbyt dobrze. Za ciebie niech wejdzie Nemanja Mitrović. Oprócz tego jeszcze została nam jedna zmiana, za Adriana Silva niech we-, Silva niech wejdzie Verre.
I to chyba wszystko. I to chyba wszystko Nemanja Mitrović. Mam nadzieję, że tobie się uda coś tutaj zdziałać. Chociaż ty czy Ferrari. Chociaż jednak wpuszczę Ferrariego jednak mimo wszystko. E, trzy zmiany zrobione e, i myślę, że możemy wznowić. Także jeżeli chodzi o nasz plan gry, jak on się prezentuje. Szybkie konstruowanie akcji, zdecydowany pressing, więc może być. Kondycja naszych zawodników nie prezentuje się zbyt dobrze. Dobra, myślę, że wstrzymamy grę i, i przejdziemy sobie do wyniku tego spotkania. Przejść do wyniku. Jak trzy do jednego, no. Fabio Quagliarella mimo wszystko zdobył bramkę. Udało się to zrobić po naprawdę... Aha, bo nie, nie, nie zrobiło nam tych zmian, które chciałem. No to super, naprawdę, no to super, no wręcz świetnie. Mieliśmy dużo wyższe posiadanie piłki, aczkolwiek posiadanie piłki na zwycięstwo nie daje, co najlepiej może powiedzieć Barcelona w aktualnym okresie. Szefie, ty przecież zagrałeś w tym spotkaniu, wiem, że nie jesteś najważniejszym zawodnikiem, udowodnij, że muszę na ciebie stawiać. Tak jest, więc to jest to najlepsza chyba odpowiedź dla tego oto zawodnika. No i zobaczmy, co będzie dalej. Milan nas wyprzedził. My spadliśmy już na trzynastą lokatę, ale zobaczcie, jak blisko jesteśmy spadku. Na razie Keita Balde jest gdzieś tutaj widoczny. Keita Balde i Fabio Quagliarella, Quagliarella są to zawodnicy najczęściej strzelający, bo aż po sześć goli zdobyli. Regeneracja, e, odpoczynek, trening, regeneracja, odpoczynek e, i tutaj trening i regener- odpoczynek. I potem gramy z Fiorentiną i potem zobaczymy, e, jak to wygl- będzie wyglądało. Zaraz zmienię sobie mm, nasz plan gry, żeby to lepiej wyglądało. Comiesięczny raport o juniorach. Właśnie, a propos juniorów, to tak się zastanawiam, czy nie, e, nie wyszukać by sobie jakiegoś skauta do, do juniorów, ponieważ by nam się by to przydało do robienia celów, e, które nam wystawiał, wy, wystawił zarząd, dlatego przejdźmy sobie do biura, e, kadra juniorska, więc przejdźmy sobie właśnie tutaj. E, I zatrudnijmy sobie, weźmy sobie tego, rozpocznij skauta, rescouting i niech e, ten, e, ten, niech ten, e, jak on się nazywa, scout, będzie po prostu nam szukał zawodników we Włoszech, co jest, myślę, że fajną, fajnym, fajną opcją. No i dobra, przechodzimy sobie teraz do e, kolejnych etapów tego sezonu. No kondycja, nasza kondycja nie <laughs> wygląda zbyt dobrze po tym, jak kazałem zawodnikom troszkę więcej się poruszać, no to już widać, że to nie wygląda zbyt dobrze, że te szybkie konstruowanie akcji zdecydowanie nam nie pomaga. Aczkolwiek teraz już jesteśmy zregenerowani, co mnie bardzo cieszy. No i przejdziemy do meczu z Fiorentiną, którego to szybko przesymulujemy. Ponieważ nie uważam, żeby to był jakiś ważny mecz, co prawda no każdy dla, mecz jest dla nas ważny, ale myślę, że to nie jest aż taki mecz, żebyśmy, e, żebyśmy e, oglądali jego symulację. Dzień dobry, chciałem tylko podziękować, gdy o tym pomyślałem, to troszeczkę ryzykowałem, zaczynając tamtą rozmowę, ale wygląda na to, że dobrze zrobiłem. Dziękuję, że wysłuchał mnie, mm, za wysłuchanie mnie wtedy. Sytuacja się od tego czasu poprawiła i mogę powiedzieć, że w szatni panują już o wiele lepsze nastroje. Mm. No i dajmy sobie coś takiego, żeby jak naj, żeby jak najbardziej zadowolony był e, właśnie Fabio Quagliarella. A to Manolo Gabbiadini stracił jeden punkt do oceny ogół-, to znaczy jeden punkt do oceny ogólnej stracił e, jeden punkt, jeżeli chodzi o jego morale. Aczkolwiek myślę, że to nie będzie jakiś problem Arminii, na razie będzie siedział na ławce rezerwowych, z tym, że Mitrovic przejdzie na rezerwy, a na ławkę wejdzie Yoshida. To myślę, że będzie do, dobra e, opcja, ponieważ ten zawodnik jest troszeczkę lepszy. Co prawda, no z tym minusikiem już nie wygląda to aż tak dobrze, ale ten zawodnik na pewno ma, ma to coś w sobie, ma to coś w sobie, dzięki czemu może dyrygować obroną. Aczkolwiek już jednak troszeczkę jest chyba późno na takie przemyślenia, ponieważ ten zawodnik to już ma ponad trzydzieści lat, więc niedługo jego czas się skończy. Jeżeli chodzi o granie w piłkę, brzmi to brutalnie, ale prawdziwie. Wygrywamy, Fabio Quagliarella strzelił trzy bramki. Tym samym zaraz dwie czy trzy bramki, <laughs> nie wiem, nawet nie spojrzałem, chyba dwie, chyba dwie, dwa do zera wygrywamy. No więc mogę powiedzieć, że spotkanie udane. Utrzymujemy się na dwunastej lokacie, dwanaście meczy, piętnaście punktów, to nie wygląda aż tak dobrze. Mm, więc mamy teraz trening, potem regeneracja, odpoczynek. Trening, regeneracja, odpoczynek, więc przejdźmy sobie do planu tygodnia. Standardowo już e, trening, tutaj będzie regeneracja, odpoczynek, trening, regeneracja, odpoczynek, tutaj trening, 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 e, trening, trening. Ee, zróbmy sobie tutaj e, odpoczynek i e, może zróbmy sobie tutaj regenerację. Kurde, nie wiem, jakby to zrobić. Dobra, niech, niech to tak na razie wygląda. No zobaczymy, zobaczymy. Najwyżej e, będzie to błąd i w następnym tygodniu już to będzie inaczej wyglądało. Teraz mamy aktualny trening, więc go sobie szybko walniemy szybką symulację. Nie spojrzałem, z kim gramy w następny mecz. Czyżby z Sassuolo, które jest wyżej niż my? Możliwe, bardzo możliwe, że tak. Teraz dwa treningi pod rząd najprawdopodobniej nas czekają, o ile dobrze spojrzałem. Skupienie nam podskakuje. Przechodzimy dalej, tak jest, dwa treningi pod rząd i dostajemy jakąś informację. Oferta transferu za Berezińskiego, ja nie chcę go sprzedawać. Nie chcę go sprzedawać, ponieważ ten zawodnik jest dla mnie bardzo kluczowy yy, i wręcz nie do zastąpienia, ponieważ On będzie teraz się szkoli jako środkowy obrońca, a potem myślę, że no, jak na tej środkowej obronie będzie mógł gra-, mógł grać, to już w ogóle to będzie super, ponieważ no nie ukrywam, takich grajków szukamy, którzy potrafią grać na każdej pozycji w defensywie. I liczyć najlepszym zawodnikiem miesiąca, no się nie dziwię, król strzelców został wybrany najlepszym zawodnikiem minionego, minionych trzydziestu dni, albo tu, tudzież trzydziestu jeden dni. My dostajemy ofertę za Rochę. Rosze. Mm, mhm. Dobra, zaakceptujemy sobie tą ofertę, ponieważ nie widzę w tym zawodniku jakiejś świetlanej przyszłości, a no, niepotrzebnie będzie nam zjadał pensję, no co będzie nam zjadał pensję, no to go chociaż opchniemy za ten milion i będziemy mieli mi, około miliona na, bud-, na, na, na bud-, no, budżetu transferowego. Chłopcy zagrali swoje, tak jest, bo w ostatnich meczach naprawdę nie mogę na nich narzekać i standardowo biorę całą winę na siebie, bo to jest tylko i wyłącznie moja wina. Nie, to wcale nie jest wina piłkarzy, że słabo grają. Nie, no, bez dobrego trenera na pewno nie da się wygrywać. E, to, to o tym wie również Barcelona. Będziemy sobie szybką symulację. E, I jak to wygląda? O, trzy do zera. trzy do zera. Niedobrze. Mieliśmy standardowo większe posiadanie piłki, ale coś tutaj ewidentnie nie trybi, nie trybi i jest to dla mnie na pewno sygnał, że trzeba coś tutaj zmienić. Tylko pytanie co? Manolo Gabbiadini, no musisz grać częściej, chłopie, ja wiem. Nadal masz miejsce w składzie. I to zdecydowanie masz mi-, miejsce w składzie, więc nic ci nie ujmuję, aczkolwiek są lepsi od ciebie. Myślę, że w następnym sezonie, kiedy to Keita Balde odejdzie, no to będziesz już bardziej wykorzystywany. Trening, trening, może tak to wyglądać. O, i potem z Atalantą na wyjeździe. Więc to będzie ciężkie spotkanie. Ważne jest to, żeby się utrzymać. Na razie spadamy na trzynaste miejsce w tabeli. No kurde, to będzie naprawdę ciężki, ciężki okres nas czeka. Mm, czy scout nam się skautował, e, czy scout nam się przeskautował wreszcie tego Przemka Frankowskiego? Rocha został sprzedany. A my zobaczmy, jak tam prezentuje się Przemek Frankowski. E, transfery i zobaczmy e, w transferach, jak to się prezentuje. E, Mojica, no Mojikę jak tylko wróci z wypożyczenia, myślę, że kupimy. Salta-Car również wygląda ciekawie. A gdzie jest Przemek Frankowski? Jeszcze go nie znamy. A nie, znamy. siedemdziesiąt jeden ocen ogólnej. Kurczę, troszkę mało. Ale myślę, że mimo wszystko ten zawodnik e, przydałby nam się. Nie zacznij rozmowy z klubem, bo na razie trzy miliony to mimo wszystko troszeczkę za dużo jak za takiego grajka. I myślę, że jakby dam go za dwa miliony, chociaż wiecie co, wymiana piłkarzy, napastnicy. Eee, Co jest? Tego ala, ala Guminy już nie mamy? Czy on rozpoczął trening na innej pozycji? Jesteś ala Gumina. Bramkarze. Boczni obrońcy. Czekajcie, kogoś mamy tutaj, kogo chcemy oddać? Tak nie bardzo, jeżeli chodzi o środkowych obrońców. O, Yoshida na przykład. I złóż ofertę. Niech chcą trzy miliony. O, wysoki procent od sprzedaży. Usuwamy sobie procent od sprzedaży. I zaoferuj nową kwotę. Dajmy na to równe trzy miliony. Myślę, że to będzie uczciwa propozycja jak za takiego zawodnika. I okej, oni są, oni są zadowoleni, więc teraz szybko przechodzimy do negocjacji. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o jego zarobki. No w Ameryce prawdopodobnie zara-, zarabia dużo. Rotacyjny to jest spoko, spoko opcja, jeżeli chodzi o jego rolę w zespole. Teraz przechodzimy szybko do e, ustalenia długości kontraktu. E, I pytanie, ile chcesz zarabiać. Nie chcesz klauzuli odstępnego, to mnie bardzo cieszy, ponieważ no, my nie dodajemy sobie klauzuli odstępnego. E, I teraz, czy będziesz chciał zarabiać, dajmy na to sześć tysięcy. E, kurde, nie wiem ile mu zaoferować. Może osiem tysięcy. Zobaczymy. No i są zadowoleni, więc prawdopodobnie mogłem mu dać mniej. Ale bardzo fajnie, ponieważ mamy bardzo fajnego grajka. Mm, tylko że teraz nam budżet transferowy się zmniejszył, a chciałem jeszcze kupić Mislawa Orsicia i wykupić Torsbaja. Ponieważ Torsbaj by nam się przydał w, w obliczu jakiejś kontuzji, no to nie wygląda to zbyt dobrze w środku pola. A myślę, że Przemek Frankowski jako taki gracz, który może grać na prawym, na lewym skrzydle, myślę, że ro-, również jako napastnik od biedy dałby radę zagrać po odpowiednim e, przetrenowaniu, dałby radę. My jesteśmy na razie w listopadzie, już niedługo czeka nas styczeń, a więc no kolejny akcent polski w naszym zespole. Myślę, że to będzie naprawdę bardzo fajny, faj-, fajny akcencik, fajny smaczek. E, mecz z Atalantą Bergamo. Standardowo szybka symulacja. Zobaczmy, jaki wynik, e, czy duży wpierdziel dostaniemy. jeden do jednego, więc oni przegrywali, oni przegrywali. Ehm, co prawda ba-, bardzo wyrównane spotkanie. Co prawda no nie udało się wygrać, ale jestem zadowolony nawet z tego jednego punktu, bo nawet ten jeden punkt może nam pomóc w utrzymaniu się. Bo na razie naszym celem jest utrzymanie się, co prawda cel od zarządu, no to zakończenie sezonu w gó-, w środkowej części tabeli. Ale myślę, że jak się utrzymamy, jak będziemy walczyli o utrzymanie, to też nie będą mieli nam tego za złe. Trening, trening, tak to może wyglądać i następny mecz za A S Romą. To jest to, to jest to najgorsze, że z takimi ogórkami, no my sami jesteśmy ogórkiem, my sami jesteśmy ogórkami, ale z takimi za-, z takimi klubami jak Benevento potrafimy tracić punkty.
Co niestety jest minusikiem. Dobra, mm, ale nam słabo teraz, ale nam słabo teraz wszystko tutaj poszło. Nie wiem, co, co ten, co, co, co tu się wydziało. Mm. Hmm. Nie, dobra. Eee, oni są na, oni są troszeczkę za słabi. Co myślę, że na podwywiadowcy, co, co nam scout teraz, teraz pokazał? To ja nie wiem. No bardzo słabo, bardzo słabo, bardzo słabych juniorów. Z góry przepraszam, ale muszę coś się wyrzucić. Nigdy nie lubiłem schodzenia z boiska bez względu na sytuację. Jestem pewien, że gdybym dograł ostatnie spotkanie, to do końca przemiał impas. E, co ja mogę powiedzieć? Muszę dbać o twoje zdrowie. Ale przede wszystkim to nie ja ciebie zdjąłem, tylko komputer, więc mi yy, żal do komputera, a nie do mnie, Adrian Silva. Ja rozumiem, że jesteś rozgoryczony troszeczkę, ale no też mi, yy, postaw się w mojej sytuacji, że nie wszystkie spotkania chcę roz-, yy, symulować. Znaczy, wiecie, symulować, symulować, a symulować, bo jest symulacja, symulacja, szybka symulacja to co innego. E, no bo w szybkiej symulacji po prostu nie mam wpływu na to, jakie zmiany robimy. E, no i gramy mecz z Romą u siebie, bez żadnych zmian w zespole. Mm, myślę, że takim oto zespołem możemy zagrać. Szybka symulacja. Grają trójką z tyłu, czy ta trójka potrafi nas u-, zatrzymać? Niestety potrafiła, bo Keita Balde, najpierw u nich Plea, a potem Keita Balde. Oj, oj, oj. No, ponownie tracimy punkty i ponownie patrzcie, mieliśmy dużo więcej sytuacji, mieliśmy aż pięć okazji. Potrafimy sobie te okazje stworzyć, aczkolwiek coś nie trybi w ataku i myślę, że Przemek Frankowski jak doda tego ga-, gazu, wiecie o co chodzi, na tej prawej stronie, czy tu, tu gdzieś na lewej, to myślę, że to może być naprawdę bardzo fajny zawodnik. Cieszy mnie częstotliwość, z jaką gram. E, dobrze się spisałeś, to mnie bardzo cieszy, że jesteś takim optymistycznie, że jesteś teraz, Fabio Quagliarella, tak optymistycznie nastawiony do życia, bo wcześniej widać było, że y, miałeś stany poddepresyjne, jeżeli można tak powiedzieć. E, I dwa odpoczynek, regeneracja, potem y, gramy z Crotone. Jeżeli z Crotone nie wygramy, to ja naprawdę już nie mam pomysłu, co tutaj nie trybi. Aj, no... O, Cristiano Ronaldo, fajnie by było zobaczyć Cristiano Ronaldo w naszym zespole, co nie? <laughs> Ale trzymajmy się, czekajcie, ile ma, ile zespołów liczy Liga Włoska? szesnaście czy dwadzieścia? dwadzieścia! Więc nie jest aż tak najgorzej, trzynasta lokata to nie jest najgorzej. Naprawdę, że półmetku sezonu. Naprawdę nie jest najgorszy wynik. Lazio Rzym co prawda prowadzi. E, drugi Juventus, ale myślę, że to nie jest najgorszy wynik, bo byłem pewien, że szesnaście drużyn ma Liga Włoska. A jeżeli by, jeżeli miałoby szesnaście, no to bylibyśmy bli-, blisko spadku, a tak no to jesteśmy blisko utrzymania. I to mnie cieszy, tym samym Cristiano Ronaldo otrzymuje złotą piłkę za miniony rok. W rzeczywistości No, złota piłka by była przyznana komu innemu w roku dwa tysiące dwudziestym, wiadomo komu. Ale no niestety się, ta gala się nie odbyła, a FIFA tego nie uzg-, nie uwzględniła. Ale co mogę poradzić, co mogę poradzić, takie życie. Szybko Ojejku, szybka symulacja, sprawdzę tylko, ile ten odcinek już trwa. No powoli, naprawdę. Jeden do jednego? Aha, bo Fabio Querela z... Ojejku. Nie no, porażką nie możemy zakończyć tego filmiku. Crotone z nami remisuje ostatni zespół w tabeli. Czyli, że no potrzebujemy jednak troszeczkę zmiany tutaj i nie wiem, kogo by zmienić. No właśnie, bo tutaj każdy jest ważny. Darmskrat, Darmskrat, no... Hmm. Mm, potrzebujesz ogrania. Tylko pytanie w sumie z drugiej strony, po co nam Przemek Frankowski, jak mamy tego Darmskrata, którego nie wykorzystujemy. No właśnie, ale w następnym sezonie odejdzie Kafa-, e, Antonio Candreva, więc to już nie będzie wyglądało aż tak kolorowo. No dobra, zobaczymy, jak to wy-, wygląda plan tygodnia. Mm, no to przydałoby się w-, w-, wsadzić im jeszcze gdzieś odpoczynek albo regenerację, więc ustawmy sobie tutaj regeneracja, tutaj odpoczynek, następny mecz z Lazio Rzym, a potem gramy, nie wiem, z kim gramy, dlatego ustawmy sobie jeszcze, nie, nie będziemy teraz ustawiali, e, jakiegoś planu, tylko mm, dzień dobry, mam nadzieję, że nie przeszkadzam i tak dalej, bla bla bla. E, e, chłopaki prosili, żebym to przekazał, trochę nas martwi, że z, e, pocieszenie nie mamy poczucia, że będziemy na serio walczyć o trofea. E, mam, mam wszystko pod kon-, pod kontrolą, Gaston Ramirez, więc spokojnie, powolutku tutaj mam nadzieję, że będziemy już się pieli w górę tabeli, a nie tylko i wyłącznie się próbowali się utrzymać. Dobra, jeżeli chodzi o to, no to mamy to już zrobione, e, czyli trening za nami. A jeżeli chodzi o regenerację, no to tutaj nie mam na to wpływu, jak to będzie wyglądało. Teraz mecz z Lazio Rzym, ryzyko utraty piłkarza. A jaka jest, i, jakiego piłkarza? Maya Yoshida, dobra, no to on jest warty dwa miliony, więc trzeba z nim przedłużyć mimo wszystko kontrakt. Nie wiem, czy go będę używał. Ale no właśnie, jest ryzyko utraty piłkarza, ponieważ mu wygasa kontrakt, gdzie jesteś Yoshida. Yoshida na środku obrony. Ale potem wróci do nas Tonelli, więc... Znaczy Murillo, więc nie wiem, czy ten Yoshida będzie aż taki ważny. E, ale przedłużmy mu sobie, zlećmy so, e, ile byś chciał zarabiać. Myślę, że piętnaście to było piętnaście i pół przedłużenie od rok, więc akceptujemy to za piętnaście i pół tysiąca, więc jest ok. No i przechodzimy do ostatniego spotkania w tym, e, odcinku. I zobaczymy. Mam nadzieję, że uda się uciągnąć chociaż jeden punkt. Bardzo fajne stroje zresztą, bardzo mi się podobają te stroje.
Eee, no i zobaczymy, jak to wygląda. jeden do jednego, więc tak jak mówiłem, chociaż jeden punkt tam się udało ucieknąć. pięć do pięć, pięć do pięciu w strzałach, więc naprawdę optymistycznym akcentem kończymy ten mecz. Ja tego nie rozumiem z jednej strony, że remisujemy z Crotone, a potem zaraz z Lazio Rzym, który jest liderem, czyli z ostatnim zespołem w tabeli i z pierwszym, czyli otwierającym zespół tabeli. Eee, no i cóż, czeka nas niedługo okienko transferowe, kiedy to przyjdzie do nas Przemek Frankowski, co mnie bardzo cieszy. No i cóż, na dzisiaj to było tyle. Do zobaczenia wkrótce standardowo oczywiście. Strzałeczka.